Mój niedzielny spacer o poranku dookoła łąk i pól zaowocował e, wspaniałymi, dzikimi, e, takimi po prostu naturalnymi, niesypanymi jabłuszkami, które smakują wybornie, są czerwoniutkie, wspaniałe, dojrzałe i soczyste. Jest to jedna ze starych odmian jabłek, z których robię takie oto kompoty wyśmienite z miodem, nie z cukrem, albo na przykład taki mus, już częściowo napoczęty do owsianki, jest przepyszny, rozpływa się w ustach, a te jabłka są po prostu cudowne. Pigwa. Pigwa u pani sąsiadki, której po prostu aż się przelewa <laughs> obfitość owoców i niestety ich nie zbiera. Także to wszystko leżało pod jej pigwowcem i mam zamiar zapytać jej, czy mogę też zebrać po prostu z drzewa tą pigwę, żeby zrobić przepyszny mus. Może być dodawany do wszelkich potraw, zarówno na słodko, jak i na ostro. Głóg. Przepiękny głóg, który wykorzystam do herbaty, ale też zamierzam zrobić z niego dżem. Natomiast jest go jeszcze więcej, zamierzam wrócić i zebrać no, <laughs> dużo więcej głogu. Oraz przepiękna dzika róża. Urośnie też u mnie przy ogrodzeniu, ale tą dziką różę zebrałam po drodze. Z dzikiej róży planuję zrobić wspaniałą konfiturę. I na koniec gwóźdź programu. Wielka, piękna, dorodna kania na wegetariański kotlet niedzielny. O, proszę bardzo, przepiękna. Także taka obfitość, niesamowite. Warto czasami rozejrzeć się dookoła siebie i, i zobaczyć, jakie wspaniałe dobra możemy odkryć. <laughs> Miłej niedzieli, hej!